Niewidzialny chłopak. Wyśmiewali nowego, nie wiedząc, że jest mistrzem mieszanych sztuk walki, teraz żałują, że kiedykolwiek na niego spojrzeli. Mateusz Kowalski szedł korytarzami liceum ogólnokształcącego imienia Jana Pawła drugiego, wpatrując się w podłogę. W wieku piętnastu lat nauczył się, że zwracanie na siebie uwagi nigdy nie przynosi nic dobrego. Jego szczupła budowa ciała, wzrost poniżej średniej i ogromne okulary w czarnych oprawkach czyniły go łatwym celem. Zaledwie od trzech tygodni był w tej nowej szkole i już mentalnie skatalogował wszystkie wyjścia ewakuacyjne, najmniej uczęszczane toalety i zakątki, gdzie mógł zniknąć podczas przerw. Jan Paweł drugi był jego trzecią szkołą w ciągu dwóch lat. Jego ojciec, znany trener mieszanych sztuk walki, nieustannie podróżował, śledząc swoich zawodników na międzynarodowych turniejach, a Mateusz nie miał innego wyjścia, jak tylko za nim podążać. To, czego nikt w tej szkole nie wiedział, to fakt, że za tą fasadą kruchego i nieznaczącego chłopca krył się juniorski mistrz M M A z imponującym rekordem zwycięstw w zawodach krajowych i międzynarodowych. Coś, co Mateusz trzymał w tajemnicy nie ze wstydu, ale z powodu obietnicy, którą złożył ojcu. Prawdziwy wojownik walczy tylko wtedy, gdy nie ma innego wyjścia. Ej, ty nowy! Znowu się zgubiłeś, okularniku? Głos Kacpra Nowaka, po strachu trzeciej klasy, rozległ się na korytarzu. Obok niego jego nierozłączni poplecznicy, Dawid Wiśniewski i Joachim Chudy Jankowski, śmiali się, jakby właśnie usłyszeli najlepszy żart na świecie. Mateusz wziął głęboki oddech i szedł dalej. Musiał tylko dotrzeć do klasy historii, usiąść w ostatnim rzędzie i stać się niewidzialnym, jak zawsze to robił. Mówię do ciebie, Karleton, nalegał Kacper, zagradzając mu drogę. Czy oprócz tego, że jesteś ślepy, jesteś też głuchy? Mateusz lekko podniósł wzrok wystarczająco, aby obliczyć odległość między nim a drzwiami do klasy. Dziesięć metrów. Zbyt dużo, gdy Kacper blokuje przejście. Chcę tylko iść na lekcję, wymamrotał Mateusz, poprawiając okulary. Co powiedziałeś? Nie słyszę cię. Kacper podszedł bliżej, celowo naruszając jego przestrzeń osobistą. Pachniał mieszanką taniej wody kolońskiej i papierosów. Możesz powtórzyć? A może mam ci pożyczyć uszy, tak jak ty potrzebujesz tych szkieł jak denka od butelek? Więcej śmiechu. Niektórzy uczniowie zaczęli się zatrzymywać, tworząc małe kółko wokół nich. Mateusz zauważył, jak przyspiesza mu puls. W sytuacjach walki jego ojciec zawsze uczył go zachowywać spokój, głęboko oddychać i oceniać przeciwnika. Kacper był wysoki, prawdopodobnie ważył jakieś dwadzieścia kilogramów więcej niż on, ale jego postawa zdradzała, że nigdy nie przeszedł formalnego treningu w żadnym rodzaju walki. Jeden ruch to wszystko, czego potrzebowałby, aby go powalić, ale tego nie zrobi, nie dzisiaj, nie z tego powodu. Muszę iść na lekcję, powtórzył Mateusz, tym razem nieco głośniej, próbując ominąć oprycha. Kacper popchnął go na ścianę. Nie było to szczególnie silne pchnięcie, ale wystarczyło, aby okulary Mateusza zsunęły się z nosa. Słuchaj, nowy, tutaj są zasady.
Wypluł Kacper. A pierwsza jest taka, że to ja decyduję, kiedy kończy się nasza rozmowa. Mateusz poczuł znajome mrowienie w dłoniach. Zaczęła płynąć adrenalina. Trzy ruchy. To wszystko, czego by potrzebował. Podcięcie nóg, chwyt za ramię, skręt nadgarstka. Kacper byłby na ziemi, zanim zdążyłby się zorientować, co się stało. Ale obietnica. Prawdziwy wojownik walczy tylko wtedy, gdy nie ma innego wyjścia. Nowak! Głos profesora Kwiatkowskiego przerwał napięcie. Znowu dokuczasz. Nowym? Ty i twoi przyjaciele do klasy już! Kacper uśmiechnął się złośliwie, jakby zachowywał coś specjalnego na później. Do zobaczenia później, okularniku, szepnął, zanim odszedł z przyjaciółmi. Mateusz stał tam, oddychając ciężko, podczas gdy korytarz się opróżniał. Kiedy w końcu wszedł do sali historii, poczuł na sobie wszystkie spojrzenia. Większość była obojętna, niektóre ciekawe, a kilka te, które bolały najbardziej, pełne litości. Usiadł w ostatnim rzędzie, obok okna i otworzył zeszyt. Nie zwracaj na siebie uwagi, skończ kurs, wkrótce będziesz w innym miejscu. To była mantra, którą powtarzał sobie w każdej szkole. Problem polegał na tym, że tym razem coś się zmieniło. Był zmęczony uciekaniem, ukrywaniem się, udawaniem kogoś, kim nie był. Kolejne dni przebiegały według podobnego schematu. Kacper i jego przyjaciele wydawali się mieć radar, aby go znaleźć, zwłaszcza w miejscach najmniej strzeżonych, za salą gimnastyczną, w szatniach po wuefie, w stołówce podczas lunchu. Zaczęli od drobnych upokorzeń, ukrywania jego plecaka, przypadkowego wylewania jego tacy z jedzeniem, nadawania przezwisk, które wkrótce stały się popularne wśród innych uczniów. Niewidzialny nazywali go, ponieważ według Kacpra jesteś tak nieistotny, że gdyby nie te śmieszne okulary, nawet byśmy nie wiedzieli, że istniejesz. Mateusz znosił to, zawsze znosił. Ale każdej nocy w małym mieszkaniu, które dzielił z ojcem, gdy ten nie był w podróży, trenował z większą intensywnością. Uderzał w worek, aż bolały go knykcie, ćwiczył dźwignię i poddania z manekinem treningowym, biegał, aż paliły go płuca. To nie po to, żeby się bronić, mówił sobie, to dlatego, że kocham ten sport. Ale w głębi duszy wiedział, że się przygotowuje. Do czego jeszcze nie wiedział na pewno. Laura Szymańska była pierwszą osobą, która zauważyła, że coś się zmieniło w Mateuszu. Laura była prawdopodobnie jedyną osobą w Janie Pawle drugim, która skierowała do niego więcej niż dwa zdania z rzędu. Dzielili stół w laboratorium biologii i choć nie byli dokładnie przyjaciółmi, ona zawsze była miła. Masz poranione ręce, zauważyła pewnego dnia, gdy Mateusz próbował ustawić mikroskop z wyraźnie posiniaczonymi palcami. Upadłem, skłamał, nie podnosząc wzroku. Na knykcie? Zapytała sceptycznie. Wielokrotnie? Po raz pierwszy od dłuższego czasu Mateusz uśmiechnął się. Uśmiech mały, prawie niezauważalny, ale szczery. Coś w tym stylu. Laura spojrzała na niego z ciekawością, ale nie nalegała. Zamiast tego powiedziała coś, co dało mu do myślenia.
Wiesz, nie wszyscy jesteśmy jak Kacper i jego przyjaciele. Niektórzy po prostu nie wiemy, jak pomóc. Tego popołudnia, gdy Mateusz rozgrzewał się przed swoją zwykłą rutyną, zawibrował jego telefon. To była wiadomość od ojca. Automatycznie zakwalifikowałeś się do Mistrzostw Polski. Twoja reputacja cię wyprzedza. Jestem dumny. Przyjadę w piątek, żeby razem potrenować. Mateusz spojrzał na wiadomość kilka razy. Mistrzostwa Polski. To była jego szansa, aby udowodnić, że cały wysiłek, wszystkie poświęcenia były tego warte. Ale to również oznaczało, że będzie musiał zintensyfikować swój trening. Następnego dnia, podczas przerwy, Mateusz udał się w ustronne miejsce na dziedzińcu, aby wykonać kilka ćwiczeń rozciągających. Nie spodziewał się, że ktoś go tam zobaczy między dwoma budynkami, częściowo ukryty przez krzewy. Zdjął okulary, odłożył je na bok i rozpoczął swoją rutynę kalisteniki. Pompki, brzuszki, przysiady, burpees. Był tak skoncentrowany, że nie usłyszał zbliżających się Kacpra i jego przyjaciół, dopóki nie było za późno. Ojej, ojej, co my tu mamy? Głos Kacpra go przestraszył. Niewidzialny ćwiczy. Próbujesz nabrać trochę mięśni, Karle? Mateusz szybko wstał, sięgnął po okulary i założył je. Trzej opryszkowie otoczyli go, blokując każdą drogę ucieczki. Po prostu zostaw mnie w spokoju, Kacper, powiedział Mateusz, zaskakując samego siebie stanowczością w swoim głosie. Kacper wydawał się równie zaskoczony, ale szybko odzyskał swój szyderczy uśmiech. Słyszycie to, chłopaki? Niewidzialny chce, żebyśmy go zostawili w spokoju. Co powiecie na to, żebyśmy zamiast tego pokazali mu kilka prawdziwych ćwiczeń? Dawid i Joachim zaśmiali się, podchodząc bliżej. Mateusz ocenił sytuację. Trzech na jednego. W normalnej walce byłaby to wada, ale ci trzej nie mieli treningu, a on tak. Prawdziwy wojownik walczy tylko wtedy, gdy nie ma innego wyjścia. Czy to było inne wyjście? Czy nadal mógł uniknąć konfrontacji? Mam lekcję, spróbował Mateusz, robiąc krok w przestrzeń między Dawidem a Joachimem. Dawid popchnął go z powrotem na środek. Jeszcze z tobą nie skończyliśmy, warknął. To, co stało się potem, wydarzyło się bardzo szybko. Kacper złapał plecak Mateusza i otworzył go, wysypując jego zawartość na ziemię. Książki, zeszyty, ołówki, wszystko rozrzuciło się na ziemi. Następnie celowo podeptał rzeczy Mateusza, w tym mały album ze zdjęciami, który zawsze nosił ze sobą. Zdjęcia jego matki, która zmarła, gdy miał osiem lat. Coś pękło w Mateuszu. Pozbieraj to, powiedział głosem, którego ledwo rozpoznał jako swój. Kacper zatrzymał się, zaskoczony zmianą tonu. Co powiedziałeś? Powiedziałem, żebyś to pozbierał. Wszystko. Teraz. Trzej opryszkowie spojrzeli na siebie, a potem wybuchnęli śmiechem. A co, niewidzialny? Co zamierzasz zrobić? Rzucił Kacper, zbliżając się do Mateusza z wyraźnym zamiarem zastraszenia go. Mateusz nie cofnął się. Zamiast tego jego postawa subtelnie się zmieniła. Jego stopy rozsunęły się, znajdując solidną podstawę. Jego ręce, wcześniej zaciśnięte w pięści, rozluźniły się. Jego oddech stał się kontrolowany, Miarowy. Kacper, zdezorientowany brakiem strachu u swojej zwykłej ofiary, zrobił jedyną rzecz, jaką umiał. Zaatakował. Wyprowadził cios prosto w twarz Mateusza. Jeden ruch. To wszystko, czego potrzebował. Mateusz uniknął ciosu z zaskakującą łatwością, prawie tak, jakby widział poruszającą się pięść w zwolnionym tempie. W tym samym płynnym ruchu złapał wyciągnięte ramię Kacpra i wykorzystał impet oprycha przeciwko niemu, kierując go na ziemię za pomocą podstawowej techniki jiu-jitsu. Kacper upadł ciężko, a Mateusz kontrolował upadek, aby go poważnie nie zranić. Oprych leżał na ziemi, twarzą w dół z jednym ramieniem unieruchomionym za plecami, a Mateusz wywierał tylko tyle nacisku, ile było konieczne, aby go tam utrzymać. Dawid i Joachim zamarli, z oczami i ustami szeroko otwartymi. Co? Co do cholery? Wyjąkał Dawid. Puść mnie, pieprzony. Wariacie! Krzyczał Kacper, szarpiąc się bezskutecznie. Każdy ruch tylko zwiększał nacisk na jego staw, powodując mu większy dyskomfort. Mateusz pochylił się blisko ucha Kacpra. Zamierzam cię puścić, powiedział spokojnie. I pozbierasz moje rzeczy. Wszystkie, ostrożnie, zwłaszcza ten album, rozumiesz? Spadaj, wypluł Kacper. Mateusz wywarł nieco większy nacisk. Nie na tyle, aby spowodować obrażenia, ale wystarczająco, aby wysłać jasny komunikat. Daję ci wybór, którego ty mi nie dałeś. Pozbieraj moje rzeczy, przeproś mnie i nie wracamy do tego tematu. Ej, puść go! Wtrącił się Dawid, robiąc krok naprzód. Mateusz spojrzał na niego, a coś w jego spojrzeniu sprawiło, że Dawid zatrzymał się w miejscu. Twój przyjaciel ma się dobrze. Po prostu prowadzimy rozmowę o wzajemnym szacunku. Prawda? Kacper? Mała grupa uczniów zaczęła się formować wokół nich, przyciągnięta krzykami Kacpra. Wśród nich Mateusz zobaczył Laurę, obserwującą scenę z mieszaniną zdumienia i czymś jeszcze, czego nie potrafił zidentyfikować. W końcu Kacper przestał się szarpać. Dobra, dobra, puść mnie, a pozbieram twoje rzeczy. Mateusz natychmiast go uwolnił, wstając i cofając się o krok, aby zrobić miejsce. Kacper wstał, pocierając ramię i patrząc na Mateusza z mieszaniną wściekłości i dezorientacji. Przez napiętą chwilę wydawało się, że Kacper może spróbować kolejnego ataku. Mateusz pozostał niewzruszony, przygotowany, ale niegroźny. W końcu, ku zaskoczeniu wszystkich obecnych, Kacper zaczął zbierać rzeczy Mateusza, wkładając je z powrotem do plecaka. Kiedy skończył, oddał mu plecak, nie patrząc mu w oczy. Przepraszam, wymamrotał prawie niesłyszalnie. Za co? Naciskał Mateusz. Kacper zacisnął zęby, ale odpowiedział, za wyrzucenie twoich rzeczy i za dokuczanie ci. Mateusz skinął głową, biorąc plecak. Dzięki, teraz jesteśmy kwita. Trzej opryszkowie odeszli, a Dawid i Joachim rzucali niedowierzające spojrzenia Kacprowi, który szedł z opuszczonymi ramionami i wzrokiem utkwionym w ziemi. Mała grupa widzów zaczęła się rozchodzić, wielu komentując cicho to, czego właśnie byli świadkami. Kilku patrzyło na Mateusza nowymi oczami, całkowicie przewartościowując chłopaka, którego do niedawna nazywali niewidzialnym. Laura podeszła do Mateusza, gdy ten sprawdzał zawartość swojego plecaka, upewniając się, że wszystko jest na miejscu. To było wow, powiedziała wyraźnie pod wrażeniem. Gdzie się tego nauczyłeś? Mateusz wzruszył ramionami, nagle świadomy niechcianej uwagi. Mój ojciec jest trenerem mieszanych sztuk walki. Trenuje od piątego roku życia. A dlaczego pozwoliłeś Kacprowi i innym dokuczać ci tak długo? Mateusz spojrzał na mały album ze zdjęciami w swoich rękach, przesuwając kciukiem po lekko zagiętym rogu. Mój ojciec zawsze mówi, że prawdziwy wojownik walczy tylko wtedy, gdy nie ma innego wyjścia. Zrobił pauzę. Dzisiaj nie miałem innego wyjścia. Laura skinęła głową, rozumiejąc. Cóż, myślę, że właśnie stałeś się najciekawszą osobą w całym Janie Pawle drugiego. Wiadomość o tym, co się stało, rozeszła się po szkole jak pożar lasu. Do końca dnia wszyscy mówili o nowym, który powalił Kacpra Nowaka jednym ruchem. Wersje się różniły. Niektórzy mówili, że Mateusz znokautował wszystkich trzech opryszków, inni, że zna jakiś rodzaj tajnej sztuki walki, a nawet był ktoś, kto twierdził, że jest nastoletnim szpiegiem na tajnej misji. Mateusz próbował zachować niski profil, ale to było niemożliwe. Ludzie wskazywali go na korytarzach, niektórzy podchodzili, aby mu pogratulować, inni, aby poprosić go o nauczenie tego ruchu. Nagle niewidzialny chłopak stał się boleśnie widoczny. Kacper i jego przyjaciele trzymali się z daleka przez kolejne dni. Mateusz widywał ich od czasu do czasu na korytarzach lub w stołówce, ale oni zmieniali kierunek lub udawali, że go nie widzą. To był dziwny spokój, prawie niewygodny po tygodniach ciągłego nękania. W piątek po południu, gdy Mateusz wyszedł ze szkoły, zastał swojego ojca czekającego na niego w jego starym Fiacie sto dwadzieścia sześć P. Antoni Kowalski, pomimo swojej sławy w świecie M M A, był prostym człowiekiem, który wolał pozostać niezauważony poza salą gimnastyczną. Tato, myślałem, że zobaczymy się w domu, powiedział Mateusz, zaskoczony, ale szczęśliwy, że go widzi. Antoni mocno uściskał syna, to chciałem ci zrobić niespodziankę. Poza tym w pobliżu jest siłownia, która udostępni nam swoje obiekty do treningu w ten weekend. Już w samochodzie, jadąc do mieszkania, Antoni spojrzał kątem oka na syna. Dzwonił do mnie twój profesor Kwiatkowski. Mateusz spiął. Co ci co powiedział? Opowiedział mi o tym, co się stało z tym chłopakiem, Kacprem. Antoni zrobił pauzę. Chcesz mi opowiedzieć swoją wersję? Mateusz wziął głęboki oddech i opowiedział wszystko, co się wydarzyło, od pierwszych drwin po incydent z albumem ze zdjęciami. Nie pominął niczego, nawet tego, jak odczuwał pewną satysfakcję, widząc wyraz twarzy Kacpra, gdy go unieruchomił. Antoni słuchał w milczeniu. Kiedy Mateusz skończył, jego ojciec przez chwilę milczał, przetwarzając informacje. Jesteś zły? Zapytał w końcu Mateusz. Za to, że się broniłeś? Nie.
Antoni zatrzymał samochód na światłach i spojrzał prosto na syna. Nauczyłem cię walczyć nie po to, żebyś zastraszał innych, ale po to, żebyś nigdy nie musiał odczuwać strachu. Wykorzystałeś to, co wiesz, aby się bronić, a nie ranić. Jestem z ciebie dumny. Mateusz poczuł, jak ciężar spada mu z ramion. Ale jest jeszcze coś, o czym chcę z tobą porozmawiać, kontynuował Antoni, gdy światło zmieniło się na zielone. Profesor Kwiatkowski wspomniał mi, że organizują w szkole klub samoobrony. Chcą, aby niektórzy uczniowie z doświadczeniem pomogli uczyć innych. Pomyślał, że może byłbyś zainteresowany. Ja? Uczyć? Mateusz nigdy nie brał pod uwagę takiej możliwości. Dlaczego nie? Masz wiedzę, a jak się okazuje teraz także szacunek swoich kolegów. Mateusz spojrzał przez okno, rozważając ten pomysł. Uczenie innych oznaczałoby całkowite odsłonięcie się, ostateczne porzucenie swojej strategii niewidzialności, ale oznaczałoby to również pozostanie, osiedlenie się, może nawet nawiązanie prawdziwych przyjaźni po raz pierwszy od lat. Pomyślę o tym, obiecał. W poniedziałek Mateusz wszedł do szkoły z innym nastawieniem. Nie szedł już, patrząc w podłogę, ani nie szukał ukrycia. Trzymał głowę wysoko, pozdrawiał tych, którzy go pozdrawiali, a nawet od czasu do czasu się uśmiechał. To nie była arogancja, to była po prostu pewność siebie, że w końcu jest sobą. Podczas lunchu, gdy jadł sam jak zwykle, Laura podeszła z tacą. Mogę się dosiąść? Zapytała. Jasne, odpowiedział Mateusz, zaskoczony, ale zadowolony. Gdy jedli i rozmawiali, Mateusz zauważył, że Kacper obserwuje ich z innego stołu. Oprych nie wydawał się już groźny, ale raczej zamyślony. Po lekcjach, gdy Mateusz szedł do wyjścia, usłyszał, że ktoś go woła. Odwrócił się i zobaczył Kacpra samego, bez swoich zwykłych zwolenników. Mateusz instynktownie spiął się, ale zmusił się do rozluźnienia. Nie wierzył, że Kacper szuka zemsty, przynajmniej nie tak, twarzą w twarz i bez wsparcia. Czego chcesz, Kacper? Zapytał wprost. Oprych wydawał się nieswojo, przenosząc ciężar z jednej nogi na drugą. Chciałem... No, Kacper, odchrząknął. Mój ojciec mnie ukarał, kiedy dowiedział się o tym, co zrobiłem, powiedzmy, że nie był zadowolony. Mateusz czekał, nie wiedząc, dokąd zmierza ta rozmowa. Zapisał mnie do tego nowego klubu samoobrony, który tworzą, kontynuował Kacper. Mówi, że potrzebuje dyscypliny czy coś w tym stylu. Zrobił pauzę. Profesor Kwiatkowski powiedział mi, że ty możesz być jednym z instruktorów. Ach, więc w tym tkwił problem. I to ci przeszkadza? Zapytał Mateusz. Kacper pokręcił głową. Nie do końca, tylko że to byłoby dziwne, nie? Po tym wszystkim, co się stało. Mateusz rozważył swoje opcje. Mógł odrzucić ofertę profesora Kwiatkowskiego i uniknąć tej niezręcznej sytuacji. Albo mógł ją przyjąć i zmierzyć się z nią bezpośrednio. Nie musi być dziwne, powiedział w końcu. Na siłowni wszyscy jesteśmy równi. Nie ma oprychów ani niewidzialnych, tylko ludzie uczący się szacunku dla siebie i dla innych. Kacper spojrzał na niego ze zdziwieniem, jakby oczekiwał zupełnie innej odpowiedzi. Więc zamierzasz to zrobić? Zamierzasz uczyć w klubie? Chyba tak, odpowiedział Mateusz, zaskakując samego siebie tą decyzją. Mój ojciec mówi, że uczenie jest najlepszym sposobem na naukę. Niezręczna cisza zapanowała między nimi. W końcu Kacper wyciągnął rękę, więc chyba się tam zobaczymy. Mateusz spojrzał na wyciągniętą rękę przez sekundę, zanim ją uścisnął. Chyba tak. Idąc do domu, Mateusz zastanawiał się nad dziwnymi zwrotami, jakie przybrało jego życie w ostatnich tygodniach. Przybył do Jana Pawła drugiego, próbując być niewidzialnym, a teraz nie tylko był widoczny, ale stał się kimś, na kogo inni patrzyli z szacunkiem, a nawet podziwem. Może, pomyślał, to będzie miejsce, w którym w końcu będzie mógł przestać uciekać. Gdzie mógłby być po prostu Mateuszem, nie nowym, nie niewidzialnym, nie tajnym wojownikiem, tylko Mateuszem. Zawibrował jego telefon. To była wiadomość od profesora Kwiatkowskiego, potwierdzająca pierwsze spotkanie klubu samoobrony w środę. Liczymy na ciebie, Mateuszu. Wielu uczniów już się zapisało dzięki tobie. Mateusz uśmiechnął się i odpowiedział: będę tam. Trzy tygodnie później w sali gimnastycznej Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Pawła drugiego wrzało od aktywności, gdy dwudziestu uczniów podzielonych na pary ćwiczyło podstawowe techniki samoobrony. W rogu Mateusz nadzorował Kacpra, który zaskakująco okazał się jednym z najbardziej oddanych uczniów. Trzymaj gardę wysoko, wskazał Mateusz, poprawiając ułożenie ramion Kacpra. Pamiętaj, nie chodzi o brutalną siłę, ale o technikę i równowagę. Kacper skinął głową, skupiony na doskonaleniu ruchu. Początkowe napięcie między nimi stopniowo przekształciło się w rodzaj wzajemnego szacunku. Nie byli dokładnie przyjaciółmi, ale też nie wrogami. Po drugiej stronie sali Laura pracowała z dziewczyną z pierwszej klasy, pokazując jej, jak uwolnić się z chwytu za nadgarstek. Laura okazała się naturalną uczennicą i szybko stała się nieoficjalną asystentką Mateusza. Profesor Kwiatkowski, oparty o ścianę, obserwował z wyraźnym zadowoleniem. Podszedł do Mateusza, gdy ten poprawiał postawę innej parze. Zrobiłeś tutaj coś niezwykłego, Mateuszu, skomentował profesor. Ten klub łączy uczniów, którzy normalnie nawet by ze sobą nie rozmawiali. Mateusz wzruszył ramionami, wciąż nie do końca czując się komfortowo z pochwałami. Po prostu uczę ich tego, co wiem. Uczysz ich o wiele więcej niż technik walki, nalegał Kwiatkowski. Uczysz ich szacunku, samokontroli, pewności siebie, rzeczy, których nie można nauczyć się z podręcznika. Kiedy sesja się skończyła, uczniowie pożegnali się ze sobą z szacunkiem, tak jak nauczył ich Mateusz. Widok, jak stosują nie tylko techniki, ale także ducha sztuk walki, wywoływał w nim dumę, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Laura podeszła, gdy zbierali maty. Masz ochotę pójść na lody? Dawid i kilku innych idą do nowej lodziarni w pobliżu parku. Mateusz uniósł brwi zaskoczony. Dawid? Ten sam Dawid, który zwykł podążać za Kacprem wszędzie?
Laura uśmiechnęła się. Ludzie się zmieniają, Mateuszu. Ty lepiej niż ktokolwiek inny powinieneś to wiedzieć. Niewidzialny chłopak, którego teraz wszyscy chcą poznać. Mateusz rozejrzał się po sali gimnastycznej, gdzie zaledwie kilka tygodni temu był poniżany, a teraz był szanowany. Pomyślał o swoim ojcu, który zawsze uczył go, że prawdziwa siła nie tkwi w mięśniach, ale w charakterze. Pomyślał o wszystkich tych razach, kiedy uciekał, kiedy się ukrywał, kiedy próbował zniknąć. Wiesz co? Masz rację, powiedział w końcu. Mam ochotę na lody. Gdy wychodzili razem ze szkoły, Mateusz zdał sobie sprawę, że po raz pierwszy od dłuższego czasu nie odlicza dni do wyjazdu. Jan Paweł drugi nie był już tylko kolejnym miejscem przelotowym. Było to zaskakująco miejsce, w którym mógł być sobą, gdzie siła, którą zawsze ukrywał, mogła być użyta nie tylko do obrony, ale do pomagania innym w znalezieniu własnej siły. Niewidzialny chłopak.